Yo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lajter i, i ja was witam na Brodaty, bo to są Brodaci i jest ze mną Dzingis, przywitaj się.
Dzień dobry.
No. I, i ogólnie gramy tutaj, jakbyście nie widzieli.
No. <laughs> No.
I no.
No czekaj, czekajcie, bo dzisiaj, dzisiaj odcinek, odcinek należy do Lajtera.
I, i tyle. I, i zrobiłem, i zrobiłem pętę Cassiopeją. Zrobiłem pętę Cassiopeją wczoraj i się ucieszyłem i ogólnie no.
I co?
I cześć.
Hello. I co jeszcze powiesz?
Zapytam się ludzi, jak im ferie mijają, bo lubelskie ma ferie. Bo ferie są spoko.
No to, ale to tylko, w, znaczy chyba w trzech województwach te ferie są, wiesz? Kurde!
A kto jeszcze ma ferie? Lubelskie miało pierwsze.
Ja.
Tak, to ma non stop ferie.
Cicho. No, czy, no co jest grane?
Kto ma jeszcze ferie? No pochwal się.
Co?
Kto ma jeszcze ferie?
Ale czym? Ja.
No ale oprócz, ale województwo jakie?
Moje.
No ale ty jesteś w lubelskim.
No i co?
I wiemy, że lubelskie ma już ten. Ma ferie.
Patrz, widziałeś jak szybko doskoczyłem? Proszę mi tu drobinę dać dalej do góry.
Nie.
No weź, no bo spadnę i się zabiję.
Nie zabijesz się. No jakie, jakie województwo dzingis ma jeszcze ferie?
No jak? Moje.
Ale serio się pytam, no ty grubasie dotknąłeś mnie.
Spadaj na dół tam. A! Jestem! Jestem!
Widzisz, jeszcze jedna.
Lighter.
Jeszcze jedna.
O! Nie, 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 nie! A! No kurde. A. Ej, Lighter! Dostaniesz w ryło za chwilę. Z kotleta. Masz. Z kotleta?
Mój dżins.
Gdzie siekierę wziąłeś? Przeszedłbym to. Dobra, chodź, idziemy coś robić.
No, powiedz, kiedy województwo jeszcze jakie mają te ferie.
O nie wiem, sobie zobacz na internecie, czepiasz się mnie w ogóle, jakbyś, nie wiem, nie masz bliższej rodziny, czy co?
Wal się.
Mhm. Jak ty do mnie mówisz?
siedemnaście. No jak ty to mi mówisz?
No, ty myślisz, że ja będę patrzył, czy które ma, które ma teraz ten.
Ferie. No bo mówisz, że jeszcze mają, ty.
No bo mają chyba trzy województwa mają jakoś te ferie.
Okej. Jakie trzy? Pięć.
No, pięć nawet, nie trzy.
Lubelskie, łódzkie, podkarpackie, pomorskie i śląskie.
No widzisz? Dobra, yy, czekaj. Powiedzcie na odcinku, kiedy będziecie, to wam działkę oddam, bo się jakoś zgadać nie możemy.
A ostatni mają... A ostatnie mają dolnośląskie, mazowieckie, opolskie i zachodniopomorskie.
Tak, w czerwcu.
<laughs> Nie, w lutym trzynastego.
<laughs> A nie w czerwcu? Idę tu muszę przejść. O, dobra, jestem.
No, także tak, słuchajcie.
Op, nie tak. Op, nie tak.
E, po wielu zapytaniach, czy Lajter otworzył własny kanał, Lajter powiedział, że otworzył własny kanał.
Op, op. Mhm, tak. No właśnie, otworzył. Jestem! Je, je, jestem, Lajter, jestem! Co teraz?
Super.
Op!
E,
Jest. Op! Jest. I gdzie teraz mam skoczyć?
No i po wielu właśnie pytaniach Lajter w końcu założył własny kanał.
Tak.
Suchy mu zrobił ładną grafikę w backgroundzie. Jeżeli ktoś nie widział, to niech wpisze.
Tak, z pewnością.
Jest śliczna, lepsza od tej twojej.
Taka cukierkowa, że jakby normalnie, wiecie co?
Ładna cukierkowa, no jest, widać, mam do czynienia z profesjonalistą.
I, ale jak ty możesz...
Wchodzisz na ten kanał i wie, wchodzisz na ten kanał i wie, że tam profesjonalista nagrywa, a nie jakiś dzingis.
Wow, spadłem. Zobaczymy, jaka częstotliwość będzie filmów u Lajtera. Mi się wydaje, że jeden na miesiąc.
Pewnie. Nieprawda, trzy na tydzień.
Mhm, zobaczymy. Jak żeś tam wlazł?
Tylko że ja normalnie, gość.
Oszuście.
X D easy. Uczyłbyś się od mistrzów. O fuck.
Ła, widziałem, no bardzo ładny skok, naprawdę.
No bo sprinta nie włączyłem, daj mi już cichaj.
Ta sprinta.
Weź twoje ferie, kurde, województwo.
Idź stąd.
Idź sobie sam stąd.
Idź stąd.
Teraz cię Dżingisowym poskremiaczem biorę. Dzingis. Nie wiem, czy wiesz, ale Dżingisowi poskremiacze do poskremiania Dżingisów.
Ta z pewnością.
No tak go nazwał.
O, tam jest dziura, idź tam się schowaj.
Gdzie?
O tu. Dobra, nie, chodź, coś robimy, dobra? Weź, bo...
Możemy ci pobić.
Nie, już wystarczy. <clears throat> Nie biję dzieci.
Ja też, a ja starszych ludzi.
No i dobrze, przynajmniej masz szacunek, no to się chwali. To akurat jest bardzo dobre.
No. I Lajter otworzył własny kanał.
Tak.
Na tym kanale będzie na pewno bardzo, bardzo no.
A czekaj, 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 ale co, co to, co, co to za reklama tutaj na, tutaj na tym filmie kanału?
A co, nie mogę?
No jasne, że nie, a zapytałeś się? Jak to te, nie, nie, jak to, jak to tak, tak, te, tak tego?
Dzięki, czy mogę zreklamować kanał? A to ogólnie, ogólnie ten. Przecież to...
Idź po wodę, wylej wodę do studni.
Tu gdzie ja ci znajdę wodę?
No nie wiem, to tutaj jest na przykład to.
Dobra, już. To mo Dzięki, mogę zreklamować kanał?
<laughs> Przecież żartuję. Nie no, założę.
A to ogólnie powinien reklamować osoba, która prowadzi ten.
Nie, ale zacznijmy, zacznijmy od tego, że założył swój kanał, no bo y, on tam nagrywa takie gry, które ja nie gram, no.
Kiedyś grał.
No, w Lola. Ale on ma swoich teraz lepszych kolegów i ze mną nie chce.
Tak, weź się zamknij.
Ale mu teraz pojechałem po całości. No weź, no gdzie mnie topisz normalnie, no.
Ja z tobą nie chcę grać Lola.
Rozlałeś, rozlałeś na chodnik normalnie, no.
No bo się ścikałem, no.
No. Znaczy ja, znaczy ja już bym nie dał rady chyba się do tego Lola wrócić, powiem ci szczerze, bo tam się tyle zmienia rzeczy, że normalnie, no jak się nic nie zmieniło?
Nie, wcale. Nic się nie zmieniło. Doszły nowe postacie, tyle. I jakieś zmiany w dżungli.
No to właśnie, to bardzo dużo się zmieniło. Słuchaj, dobra, chodź, coś będziemy robić. Co robimy?
Dzięki w dwa tysiące siedemnastym roku doszło osiem postaci, w dwa tysiące piętnastym roku doszło trzydzieści postaci, a w dwa tysiące piętnastym grałeś jeszcze.
No o, widzisz? No widzisz?
piętnastym? Chyba tak.
No właśnie.
Chodź tutaj, tu trzeba zrobić ten dach z pół płytek.
Ja nic, nic nie będę robił.
No weź.
Ja gadam. No ja rozmawiam. Słuchaj.
No proszę cię.
No.
Jesteś złośliwy, wiesz, naprawdę.
No. Ale ja nie... Jakich półpłytek? No ja nie wiem, dzingis, ja nie mam...
No dach tu trzeba zrobić od tu dotąd i stąd do tamtąd.
No to zrób! No to zrób!
A ty nie umiesz?
Nie! Jakich półpłytek, półpłytek potrzebujesz? Kamiennych?
Nie, no drzewiennych.
Bo ja mam takie.
A ja nie mam drzew, drzewna. Nie chcę takich. Ja chcę drew, drewniane. Zabieraj to, bo nawet miejsca już nie mam, żeby sobie włożyć.
Tu mam jedno drewno. Zobaczymy, czy tam jest w skrzynkach. Tu jest jeszcze drewno sporo.
W ogóle, w ogóle tu trzeba pozostawiać rzeczy.
Łap.
O, skąd tyle irona? Boże drogi. To porób płyty, płyteczki.
Potopiłem ostatnio. No to porób, ja będę gadał. No. I, i ja tam będę wrzucał tak powiedzmy trzy, dwa filmy tygodniowo.
Mhm,
Zależy, no bo tak samo ja sporo nie gram już tak strasznie i...
no, mhm, mhm, tak.
No tak, no co? Nie potwier...
No tak, mhm.
No właśnie.
No oczywiście, mhm.
Nie ma jak to mieć dobre zaparcie w rodzicu, nie? Znacie to.
Mhm. Zaparcie czy oparcie?
Oparcie, zaparcie.
Ty masz zaparcie, wiesz, kiedy.
<laughs> Dobra, dobre oparcie.
Masz zatwardzenie.
Dobra, słuchajcie. Daj mi dokończyć, bo ja ci nie przerywam.
Nie.
Dobra, mam wyjść?
Ja tobie też nie przerywam.
No właśnie przerywasz, nie dasz mi dokończyć.
Nieprawda.
Tak, prawda.
Nie masz świadków na to.
No.
Co to w ogóle jest?
Mam, nagrywa się to.
Jaki buton? A to łudy już są.
To już się kameruje, Maciek.
Jak się kameruje? Co się kameruje? Nic się nie kameruje.
No, mam świadków na kamerze. Dobra, nieważne, cicho. E, no.
Sam bądź cicho.
Dobra, wychodzę, elo.
Ale gdzie idziesz?
Serwera wyszedłem.
No wracaj.
Nie, bo mi przerywasz, no dobra.
No już nie będę. Jeszcze dwa razy tylko.
Kłamiesz. Nie wracam.
Dobra, kła kłamiesz. No, kłamiesz. Ty za to zawsze prawdę mówisz, nie? Jak się pomylisz.
No tak.
Dobra, no wracaj mnie tu i nie denerwuj mnie normalnie, no. Muszę dach budować, bo to by się nie chciało, wiesz co.
Tu.
Eee, to nie... No, no dlaczego mnie zrzuciłeś?
Kocham. X D. No. I tam będę nagrywał jakieś tam lole, C S A będzie mało, bo J C. E, no.
A co J C? Nie rozumiem.
J C. No to sobie przetłumacz.
A dlaczego?
No bo tak.
No ale czemu?
I, i no. No bo nie lubię C S A.
Ale grałeś. Teraz, teraz sobie ciebie chcę zapytać jedną rzecz.
No.
Grałeś kiedyś naprawdę bardzo, bardzo dużo w C S A i teraz nie to, żebym go chwalił, bo, bo to mi się rzadko zdarza, nie? Ale, ale on grał naprawdę dobrze w tego C S A.
No i co?
No i, i czemu mówisz teraz J C? Kiedyś to żeś tyle czasu spędzał z kolegami.
No kiedyś było inne. Kiedyś było inaczej.
Ale co, C S się zmienił?
No tak, ja przecież na przykład samo wbijanie rank jest teraz ko-, koszmarne, tak? Znaczy ogólnie C S to C S, taki ten, że wbijanie rank.
Ale, znaczy jak koszmarne, bo nie rozumiem. O kurde.
Kiedyś było tak, że wygrał dwie, trzy, cztery gry pod rząd i masz nową rangę, nie?
No a teraz trzeba mieć, nie wiem, sto czterdzieści osiem tysięcy wygranych.
Nie. Nawet Izak przecież jak robił Road to ten We Silvera chciał się wybić z no tego, na Globala, nie?
No.
To mu po dwunastu gier wygranych pod rząd dopiero wbiło na Silvera chyba dwójkę, czy tam Elitę.
No, no. Ale to przeskoczy, przeskoczył kilka, tak?
Nie.
Tych silverów, czy nie?
Silvera czwórki na Silver Elite.
No, no, no.
To jest jedna ranga.
Aha. No to faktycznie do, do bani to wszystko.
I to już w LoLu mam lepsze, <laughs> kurde, robienie tych rang, z czego w LoLu tyle jest tych rang, że ja cię. Tyle rang telewizji.
No w LoLu to też jest od groma.
No w LoLu masz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rang.
No od brąza zaczynasz, nie? No.
I pięć, to jest pięć z nich.
Od, ale od, od, od brązowego się zaczyna, nie?
No tak, no brąz, silver, gold, platyna, diament, master i challenger.
O kurde, skończyły mi się. No. A ty doszedłeś w LoLu do jakiej?
Do platyny tylko.
Hmm, to dobrze.
Miałem plan, miałem plan wejść do diamenta, ale zacząłem wychodzić na dwór iks de.
<clears throat> No, to zacząłem wychodzić na dwór.
No serio, tak się, ale to ja się tak śmiejesz teraz, tak, tak się śmiejemy, nie?
Wam powiem, wam powiem, nie, nie, nie wychodźcie na dwór, bo nie bijecie sobie platyny.
Słyszysz? Bo nie bijecie diamentu w LoLu. Słuchaj, nie? Bo tak się śmiejemy teraz, nie?
No.
Ale zaraz serio ci mówię, zacząłem więcej wychodzić na dwór i nie miałem czasu po prostu na grę.
No ale to dobrze chyba, że wychodzisz na dwór.
Ale wczoraj zrobiłem pentę Cassiopeia i jestem na siłę, żeby bić diament.
Nagrałeś to?
Nie, właśnie.
A, to nikt ci nie uwierzy.
Ale mam, y, mogę pobrać tego.
Mogą być takie, może być taki daszek? Zobacz, fajny, nie?
No nawet. No, nawet fajnie wygląda. A weź postaw tutaj po bokach. A tego się nie da chyba. A tych się nie da.
Nie, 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 niżej się da.
Po bokach tutaj. To postaw.
A tak?
I to jest z drugiej strony.
A tako?
To tak się robi. No zobacz. Taką lepszą teksturę dostaję.
No. Dobra, to...
Albo jakby się jeszcze dało więcej detali, by się zrobiło tak.
No.
Nie no.
No ale to kamień na samej górze to tak trochę nie bardzo chyba.
Badziewie. Dobra. Ładnie.
No, także, <clears throat> także wiecie, założył le, Lajterek swój kanał.
I zrób jeszcze tutaj po bokach, zobacz, Dzingis.
Co po bokach?
Daj mi troszeczkę tych, daj mi dwie płytki.
Wypustki?
Daj mi dwie płytki. Takie coś.
No tak dookoła?
Tak.
No ale to wtedy zjadę tutaj, połączę. Jak dookoła tak będę robił.
No to połączysz.
To będzie takie przejście pod spodem?
Albo bo najwyżej możesz to po, pomiędzy tymi zrobić jakąś lepszą teksturą, jakoś wziąć to bardziej do góry. No pomyśl, użyj mózgu.
O Jezu, jesteś dla mnie złośliwy po prostu, ja ciebie kojarzę.
Nie jestem dla ciebie złośliwy, chcę... Wiem, co jest dla ciebie najlepsze, jak to rodzice mówią.
No, tak, oczywiście. Ty wiesz, co dla mnie.
<laughs> To wszystko dla twojego dobra.
Ty wiesz, co dla mnie jest najlepsze, no.
Chwila, to ja tutaj postawię już, nie wiem.
No kurde, no spadłem.
<clears throat> Postawię tutaj diamond blocka. Bo jestem bogaty.
Tak. Jestem bogaty po taty.
A nie, dobra, nie mogę dać. Postawię gold blocka. Okej. I, I wezmę tabliczkę i napiszę, kiedy będziemy
A kiedy będziemy?
nagrywać. Nagry kiedy będziemy nagrywać kolejny odcinek.
No dobra, niech ci będzie. P, p, r, p, p, r, p.
Teraz gdzie jest jakaś tabliczka?
Ej, bo już słyszę jakieś pająki mnie tutaj biegną do mnie.
Mam. Dobra.
Nie wiem, gdzie jest tabliczka.
Para, pa, para, pa, para. Mam ją. Teraz napisać. Będziemy w so... Nie, w sobotę nie będziemy, bo mnie nie ma.
A gdzie jesteś?
W... I przecież ale na urodziny kolegi. W niedzielę. O której?
Nie wiem. P, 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 P.
To jakąś liczbę.
<clears throat> Nie mam pojęcia.
No to dzingis.
<clears throat> No co znowu ja?
Dobra. osiemnasta zero zero.
Mówisz? Będziemy o tej godzinie?
Ja czy ja będę, nie wiem jak ty.
No dobrze. Wystarczy, że jeden z nas będzie. No patrz, przylazł, no przecież ty.
No tak. A, to powiedziałem, to wtedy...
Czy ja cię zaczepiam? Ej, cycek, idź stąd, idź stąd, idź stąd!
I cycek. Dobra, nie?
Pająk, no.
Mogę dokończyć w końcu, co będzie na tym kanale?
No, przepraszam.
No. Y na tym kanale będzie dużo Lola na pewno, bo LOL jest super. Polecam granie w Ligę Legend.
Kiedyś mówiłeś trochę inaczej.
Y no, zawsze mówię trochę inaczej. Ogólnie walić Lola, bo jest głupi, ale gramy w niego, bo nie ma co robić. Znaczy, jeżeli masz wybierać między graniem w Lola, graniem w WoTA, to grasz w Lola.
Gdzie Graniem w co?
Graniem w Lola, a w WoTA. Oczywiście nie obrażając każdego żadnego gracza WoTA, bo tak samo wielu moich znajomych jest.
World of Tanks mówisz?
Yy, tak, tak samo wielu moich znajomych gra w WoTA i jest ogólnie taki śmieszny ten. Jest ogólnie.
Dobra, mamy drugi dach.
<laughs> Jest ogólnie taki śmieszny żart, powiem ci na temat WoTA, <laughs> ale nie wiem, czego mogę powiedzieć tutaj.
Nie można. Nie można się z gier nabijać. Każda gra jest fajna, w zależności od tego, jak ludzie w nią grają, wiesz.
Ale nie, ja się nie nabijam z gier. To jest taki po prostu żart. Znaczy ja tam, to jest tylko, tylko wyrażenie własnej opinii, nie? Ja to oczywiście nie jest mój żart, tylko ktoś to wymyślił kiedyś tam. Starych czasów, X D.
To znaczy, żeś sam tego nie wymyślił, tak?
No, ja nie wymyśliłem tego. Powiem ci poza wizją, bo zaraz powiem coś głupiego i będzie jak ty się wyrażasz.
Tu.
Nie? Dzingis.
Mm. Wiesz co, tak mówisz do mnie w taki sposób, jak ja bym naprawdę był takim wrednym y, ojcem, który, który, który ciągle ci nie wiadomo, czego on ci nie zabrania.
No nie, ale na wizji nie mogę tak mówić.
Ten twój ojciec jest taki normalnie, on, on ci wszystkiego zabrania.
Nie.
Tu uważaj w ogóle, co mówisz.
Broń cię, Panie Boże. Ale co, nie mogę tego powiedzieć, tata.
Tak się zachowujesz, zachowujesz się tak.
Powiedzieć.
Gdzie jest szpadel? Nie da się naprawić. Dobra. Co sądzisz o takich tych?
Już to...
Fajnie to wygląda, słuchaj.
No fajnie wyglądają, mówię. Tylko weź dooku... dookoła to, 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 to co mówiłem.
Jeszcze, patrz, idź tam, weź, weź z nim pogadaj.
Tak.
Dobra, a tu dookoła tako?
A.
A może tylko z przodu?
No zawsze... Nie, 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 bo z przodu będziesz, wtedy będziesz widział tył.
O tak zrobię.
Mówię ci, zrób tak całość.
Dobra, no.
Albo, po, albo tylko na środku zostaw i potem zrobimy to jakieś wzniesienie, takie wiesz.
Kurde, popsuło się.
No. <laughs> I na tym kanale <laughs> będzie... Boże.
Teraz, żeby nie było, że ja ci przeszkadzałem.
Wiem, bo ja wchodzę zawsze w inny temat, no. Dobrze, w coś innego.
No dobra, no tak i co mówię, gdzie dalej zadać?
No.
Z tyłu tak samo?
Dookoła całego.
No a tu środek tak samo? Tu pomiędzy tym?
Środek zostaw.
Aha, to takie, takie, no właśnie.
Dobra, nie? I <laughs> na tym kanale <laughs> będzie dużo Lola.
Będzie.
Będą też jakieś tam gierki yy, poboczne.
Będzie lol.
Na przykład mam pomysł tam wrzucić Dark Soulsa, moje jakieś tam rage. Bo nawet Szymon sam się śmiał, jak grałem w Dark Soulsa. Jak nie wierzysz dzięki, to się tylko zapytaj i on ci powie, że się śmiał.
Nie no, ja słyszałem ile razy żeś tam umierał w Dark, w Dark Soulsie i i
No bo tam są nieraz takie głupie misje, kurde, no. I się nie da przejść tego. Bo to jest trudna gra, jeżeli ktoś by nie wiedział.
wszystko się da. To by było fajnie wyglądało. A może tak zabudujemy tutaj? To będzie takie po prostu ochrona przed deszczem, nie?
Możesz to zabudować, albo możesz po prostu inaczej, inaczej zrobić wniesienie takie. Ale jak chcesz.
Czekaj, bo mnie się znowu płytki skończyły, muszę biec.
No. Na tym kanale <laughs> no, będzie Dark Souls, będzie jakiś LOL.
No właśnie. Na, na tym kanale, który się nazywa, e, który się nazywa Lighter.
Lighter. Tak, jestem Lighter jakby coś.
Będzie LOL.
Będzie LOL, będzie...
Będzie LOL.
Y, będzie Dark Souls troszeczkę.
LOL.
Znaczy na pewno głównie będzie LOL, tak? Ale jak wyjdzie jakaś, nie wiem, nowa gierka, czy nie wiem, pójdę sobie podać C S A, bo mi, nie wiem, padaczka przejdzie,
A wiecie, <clears throat> no dobra, i co jeszcze na tym kanale będzie?
to może, może coś zagram. No będzie wszystko. Nawet może Minecrafta rzucę, nie na żart.
No dlaczego? No co ci Minecraft jak to nie
Nie, no jeżeli to bym Minecrafta rzucił, to jakieś parkury, bo to mnie jakoś najbardziej tylko ciągnie, tak? Bo nie chcę z tego, nie chcę z tego, tego robić takiego, wiesz, że wszystko będzie, nie?
Aha.
To ogólnie tak czy jak kanał, kanał jest, kanał jest głównie na, opiera się na LoLu, ale tak samo to, nie, to że na przykład, nie wiem, powiedzmy prosty przykład, na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś kojarzy typa yy, Night Blue.
Nie, no masz swoje gry, które... Fajnie to wygląda.
Typa non-stop gra w LoLa, tak, ale to nie znaczy, że na streamie od czasu do czasu nie odpali jakiejś innej gierki, tak?
No, tak można powiedzieć. Nie, no oczywiście nie można przecież yy, mówić, że tylko yy, że tylko je, je, w jedną grę się będzie grało, nie?
Bo zobaczcie sobie nawet na tych wszystkich ludzi, którzy właśnie, nie wiem, oglądacie, powiedzmy, nie wiem.
Więc fajnie to wygląda, podoba mi się.
Yy, oni nie odpalali sobie jakieś zwykłe gierki, tak? Już nie będę przestawał kanału, bo zaraz będzie, kurde, że Lighter więcej powiedział dobrego w innych kanałach niż o własnym.
No.
Ale no.
Każdy ma swój pomysł na kanał i to jest tak, że ja nigdy w życiu nie broniłem Lajterowi i nie bronię, żebym sobie swój kanał otworzył i grał w te gry, w które nie gramy wspólnie razem na Dzingis i Synek, bo ten kanał dalej będzie istniał i dalej to będą nasze wspólne gry. Dalej tutaj będzie, będzie realizowanych parę pomysłów, które ostatnio mamy. Oni mnie strasznie namawiają do tego, żeby, kurde, nagrać co? Spróbuj się nie zaśmiać, tak?
Tak.
Ojej.
Try to don't laugh challenge.
<clears throat> No, ale ja tutaj tak, tak nie za bardzo do tego podchodzę, wiecie? Nie wiem dlaczego.
A do czego ty podchodzisz za bardzo?
No mówię, nie za bardzo podchodzę. A do czego bardzo?
No mówię, a do czego... A mówię, no.
Nie wiem, no. Nie wiem w ogóle, wiesz... Wiesz, że ja mam takie dziwne podejście do challenge, nie? Że to, to dla mnie tak to po prostu tak nie za bardzo to przemawia. To fajnie wygląda z daleka, wiesz? Chodź zobaczysz stąd.
Mówię ci.
Ładnie to wygląda, naprawdę.
Ja, widziałem.
Yy, jakoś tak nie za bardzo podchodzę do tych challenge'y. Znaczy jest tam parę też takich pomysłów, które chcemy zrealizować, to ci nawet mówiłem, yy, Kasper, o tym takich rodzinnych, rodzinnym graniu yy, z zakładaniem się tam o coś, nie?
Tak, to wychodzi na śmieci.
Yy, nie, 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 kto myje gary, to jest najważniejsze.
Ja nie myję.
Kto przegrywa, ten myje gary. Muszę sobie gry, gry jakieś poszukać właśnie, żebym wygrywał z nimi stop.
Nie, można, można się o pieniądze zakładać.
O tak, już o pieniądze. Hazard ci w głowie, nie?
No tak.
Butelki zbieraj.
To sobie zbieraj.
No. Hazard w głowie. Ty, no fajnie to wygląda.
No wiem, widzisz?
Słuchaj, by się przydało teraz, mój drogi.
Teraz studnię musisz zrobić.
Tutaj to, to był ten pomysł. Przystań zbudować tutaj, wiesz? No to weźmy, wzięliśmy to.
Co mam zrobić?
Przystań.
To przestań.
No przystań dla statków, które nam będą kawę i cukier przywoziły.
Aha, ja chciałem przestań. X D.
Przystań.
Tam przestań.
Sam się przestań. To, to trzeba by było, ty umiesz, umiesz dobrze nurkować, to weź tam, trzeba będzie, wiesz, patyki, znaczy te płotki stawiać pod wodą, żeby były takie, wiesz, filary, nie?
To sobie rób przestań.
Tak ty mówiłeś, pilary.
Filary.
Podtrzymujące pomost, wiesz? Ty w ogóle coś dzisiaj zaczniesz robić, czy nie?
Nie. Bronię cię od mobów, gościu. Tyle razy już umarł. <coughs> Dobra, możemy skończyć odcinek.
No jak skończyć odcinek?
No ile mam minut?
Dopiero tylko dach, żem, dach żem tutaj postawił, nic więcej.
dwadzieścia? Ale ile mam minut?
dwadzieścia.
No właśnie, ja lubię takie krótkie odcinki. Fajnie się to ogląda, bo to wiesz.
Ale to wcale nie znaczy, że...
Masz śniadanko, nie wiem, kolację, obiad, śniadanie, podwieczorek, nie wiem.
Ale kurde, czego on nie wskoczył? No, to jest z durny.
Żeby oglądał dwadzieścia minut.
Hopa. Zobacz, ładnie tutaj wygląda, nie?
Taka jest prawda. No mówię ci, że ładnie wygląda.
I tam, i tam tu trzeba, tu trzeba czy, przystań budować, wiesz?
To się buduje w następnym odcinku.
Zaczniemy budować, to ja, ja zrobię tam dojście.
Będę sobie, wiecie, o. Ty umiesz zbudować na przykład... Y...
Znalazłem y, włos brody Merlina drugi.
O, dobrze, ciesz się.
Nie.
Z moba ci wypadł, czy co?
No, z Creepera.
No widzisz. Y, słuchaj, to ten. Y, ja ci powiem tylko jedno. Ty, ty umiesz takie budować te? Y, takie, no... Y, żurawie portowe?
To już żuraw.
Boże, dźwig taki, który mi się ładuje różne rzeczy na statek.
A. To mów po polsku.
Kim ja muszę pracować? No i tu byś taki przystań się wybudowało, wiesz?
Znaczy jest jeden w Wiedźminie, można go skopiować.
Nie, no to zbuduj taki, jak jest w Wiedźminie i tyle.
To nie jest takie proste i telefon dzwoni.
Dasz radę, a niech se dzwoni.
Ale ja muszę się na czymś odwzorowywać, ty. Bo to jest zazwyczaj tak, że...
No dobra, moi drodzy, to co? Tu będziemy budować... O, Edek przyszedł. Tu będziemy budować później przystań. Edek, no weź, spadaj, no. Bo ci wywalę gonga, to zobaczysz. No. I to wiecie, tak, tak to by właśnie było. Żebyśmy tu sobie zbudowali.
Jestem.
Hmm. Podejrzewam, kto dzwonił.
A ja nie, bo rozłączyłem się od razu.
Aha, a kto dzwonił?
<laughs> Nie mam pojęcia.
A ktoś mu, mu poczekałeś przynajmniej jak ktoś halo powie?
N- nie! Nie czekałem, po prostu podłączyłem się i rozłączyłem.
Aha.
Nagrywamy, ty. Gościu.
Dobra, i, i tak.
Praca jest najważniejsza. iks de.
I tam zrobimy. Byśmy tylko te drzewa stąd wycięli, bo tu trzeba było ładnie takie miasteczko portowe zrobić.
Ty, ja mam pomysł na to. Kurde, gdyby to inaczej zrobił.
Młyn tam taki zrobić. Fajny, dobry jest pomysł. Co?
Młyn nad tą? Nad wodą?
No, no tak, no młyn nad wodą. Dlaczego? Na przykład będzie w, będzie w młynie mielona mąka.
Mo, jak... No to ja mam, ja mam fajny młyn na tym, słyszysz? Miałem fajny młyn na single, ale go usunąłem.
No. A dlaczego go usunąłeś?
No bo nie grałem już na singlu.
Hmm, wiesz co, wiesz co, wiesz co? Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Nie, usuńmy ten środek, zrobimy inaczej, słyszysz?
Masz. No nie, rozwalasz. Czego inaczej?
Ale... No bo zobacz, że to tak za płasko wygląda, żadnej tutaj takiej, no żadnej techniki budowy, nic, po prostu takie płasko wyglądające.
No dobra, no to co, co, co tu chcesz wrzucić?
Coś się, wy, coś wymyślę.
No okej. No to cóż, to moi drodzy, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Dzisiaj taki luźnicki odcineczek, bardziej informacyjny o, o kanale, o kanale, o kanale Lajter'a.
I, i wbijajcie na mój kanał.
E, tak bardziej informacyjnie do tego, żeśmy dzisiaj tutaj podeszli. Po prostu nasze, jak zwykle, nasze rozmowy. Chodź tu, syn, uściskam cię mieczem. O, proszę. Ej, nie bij, nie bij ojca.
E, no ja ci dżingi...
Ręka ci odpadnie za bicie ojca.
No dżingisowym poskremiaczem.
No, no. Ty już sobie nie, nie, nie grab sobie, dobrze? No. No.
I słuchajcie.
Ale rasista z ciebie. A nie, dosłownie ze mnie.
I słuchajcie. I, i, i cóż. I zapraszamy do kolejnych.
Na mój kanał.
Tu będziemy sobie budować. O, zobacz, tu by się w tym miejscu. A posadziłeś drzewo? Tu?
No.
Fajnie. No, właśnie tak myślałem.
No.
No, no dobrze, no. Ale takie cztery posadź, żeby takie duże wyrosło. Olbrzymiaste.
Nie, bo no tak wygląda.
Weź olbrzymiaste, weź takie.
Nie, bo już urosło te.
To takie małe.
No i zawaliście wygląda, choinka, gościu.
Mhm, słabe. Nie wyrabiam z nimi.
Gościu.
Co ty robisz? Chodzisz i mąką sypiesz wszędzie?
No Zościu, zobacz jak to jest świetnie wygląda, to po prostu...
By trzeba było też wyrównać. Tu plaża taka, tu Lajter się będzie nago opalał, jest okej.
No i dobrze, nikt nie będzie widział, tak się.
No nie, na luzie, no i co, zdejmij zbroję i cię opalać.
Na luzaku. To już zdejmuję.
Dobra, e, dzięki serdeczne za oglądanie. Jak się film spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie komentarz, zostawcie suba, jeżeli żeście jeszcze nie zostawili u Lajtera.
I u Dzingisa też. Znaczy u Dzingisa i synka, sorry.
No. No, już teraz to w ogóle Lajter nie będzie chciał ze mną nagrywać, bo ma swój kanał.
Ale... A.
Taki będzie. O, mam swój kanał.
A. A.
Mhm.
Zobaczysz, kiedyś cię będę boostował.
No dobrze, cieszę się z tego.
<laughs> Też się cieszę.
Wiesz, nawet nie wiem, jak, jak nawet nie wiesz, jak mi się cieszył, że, żebyś bardzo szybko zdobył więcej subów niż nasz tutaj kanał. Nawet nie wyobrażę sobie tego.
To nie wyobrażam, jakbym się ja cieszył.
No. Trzeba być po prostu systematycznie w tym wszystkim i będzie ok.
<laughs> X D. Żadnej systematyki, trzeba mieć dobre wideo.
Dobre wideo i systematyczność też dużo daje. Nie powiesz mi, że nie.
No tak, ale lepsze jest dobre wideo.
Co się dzieje? Czego nie mogę tam dalej podejść? O, jestem dobry.
No bo tu są jakieś lagi.
No to cóż, to tak, to jeszcze raz dzięki serdeczne. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i zapraszamy na kolejne odcinki na kanał Dżingisa i Synka i na kanał Lajtera.
Nawet pokolenia. Mój. A będzie...
Cześć, na razie.
Be, e, e, chwila.
Co?
Będzie dzisiaj odcinek, jakby co.
Będzie dzisiaj.
Już gdzieś będzie. Więc co.
No, będzie odcinek, jakby co, u Lajtera. Na razie, trzymajcie się.
Elo.
Cześć, yo, hej!